Zapraszam na G dwa A z kodem essen, macie trzy procent cashbacku, linka macie w opisie.
No, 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 what?
Cześć, dzień dobry. No. Agnieszko.
One moment, kuźwa, nie jestem taka szybka, kuźwa, w odkładaniu telefonu.
To teraz, to znaczy, to za, nie, dobrze. Skoro się odzywasz pierwsza, zaczynasz odcinek, proszę.
Nie, proszę dalej.
Tak?
Carry on. Pończe.
Nie, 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 Agnieszko, zacznij, proszę.
<laughs> Pończe. Pończe. Dwa?
Proszę zacząć.
No, to nie moja kwestia.
Agnieszko.
<laughs> No we, Wojtek, kurwa.
Nie, Aga.
Coś. Tomek, powiedz mu coś.
No powiedz, cześć, dzień dobry. Aga, powtarzaj za mną po prostu.
Aga, przedstaw się.
Aga, powtarzaj za mną.
No, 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 no.
Cześć, dzień dobry.
Cześć, dzień dobry.
Witam was wszystkich bardzo serdecznie.
<laughs> Witam was bardzo serdecznie.
Ja jestem Wojtek.
Ja jestem Wojtek.
Ja jestem Guga.
Ja jestem Guga.
I lubię Tomka.
Co? Nie lubię Tomka.
Wiesz co?
<laughs> Dobra, intro.
Co? Jakie? Co ty, co ty w ogóle pieprzysz dzisiaj? Intro!
Już po, niestety ty się wytniesz, kuźwa.
Aga.
<laughs> Co jest grane?
Poincze?
No a... No pointrze dobrze.
No już pojęcie już powiedziałam. No przecież
<laughs>
No.
powiedziałam.
Dobra, słuchajcie, witamy was w kolejnym odcinku oczywiście z, fazmo, z Phasmophobii.
O kurwa.
Pobi.
<laughs> Nie wiem, co tu się
Ta, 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 no.
Tak.
wydarzyło na początku, ale jak widać jest śmiesznie.
<laughs> Aha.
Sanity poniżej dwudziestu pięciu procent, moi drodzy. Motion Sensor i niestety Smart Sticksy.
G dwa!
Tak, i to mi zapraszam was oczywiście też do G dwa.
Ty, G dwa, tak.
A ja wam mówię, żebyście zostawili łapki, komentarze i subskrypcje. O.
Tak.
I wszyscy są dogadani.
Tak.
Ech.
Aparat, M F K i to mam wszystko. No, gdzie są bezpieczniki?
A jak się duch nazywa w ogóle?
<laughs> Jestem Guga.
Piwni, czekajcie.
<laughs>
Czekaj, jestem Guga i lubię Tomka, kuźwa.
Aga, nie lubię Tomka. Jennifer Clark.
I dobra, mamy...
Widzisz, Tomku, ja ciebie lubię, Aga cię nie lubi, no.
Co masz? Czekaj, stój, stój, stój.
Ta.
Co macie?
Ja mam to, co zawsze.
Czyli?
Ona do mnie przyjdzie po wypłacie.
Gadadełko i U V Lighta.
A. A.
Znowu będzie.
Tak, Aga przyjdzie, jak będzie potrzebowała na nowe buty.
Tak, potem będzie. A widziałeś te szpilki? Tak, tak, tak jest.
Ech, tak, tak.
How old are you?
Coś spadło?
Ja wezmę za książkę już.
Tak, już słyszałem, że coś spadło.
Ciśnienie w gaciach.
I to nie była Aga.
Are you here?
Aga.
Here!
Kurwa, Aga.
Znalazłem go!
Co tam?
Aga,
Ciśnienie w gaciach.
How old are you?
Aga, Aga już szuka ciśnienia w gaciach.
Adulta mamy, słuchajcie.
<clears throat> Tak.
I chyba pierwszy raz mamy w pokoju, w którym nie spodziewałem się, że będzie.
O, ja mam kostkę.
Tam jest, w tamtym pokoju, Aga.
Tak.
Mhm.
Boże, nie.
Dobra, ja idę jeszcze Ouija znaleźć.
Mam książkę, kładę jej. Proszę, duchu.
Która to ci ma?
Ta zima na końcu.
Here, here. Right here. You know?
Tam dawno nie było.
Oj, i się zestrało.
Czy się zesrałaś?
<laughs> Jezus.
Co?
Na rzadko.
O Boże, co wy gadacie, kuźwa?
Znowu trzeba pościel zmieniać? Nie wierzę w nią.
Ach.
O, widzę, że ktoś korki... A, to wyłączyłeś to.
Ja, ja. Mhm. Znaczy tak, tak.
Ja, ja, ja. Kiełbasa i kwas.
Ja, ja, kurwa.
Ej, od kiedy można otwierać szuflady?
Dobra.
Zawsze?
Zawsze?
Od pierwszego odcinka, no.
Naprawdę?
Mhm.
Aga tak trollowałeś sam.
A to ja nigdy nie... A, do...
No jak przecież ty mi tam...
no nie, dobra, dobra, nie.
A! Jezus, kurwa!
Jezus, pogięło cię!
Się skupiłem, mi chuchła! Szmaciura!
Kuźwa, jaki ty jesteś...
Uhuhu,
A to...
Co my w ogóle mamy?
uhuhu.
A to przyjdź tu, ty
Below? Motion
Na razie jest
below, kuźwa.
Sensor? Chasing Someone.
tylko ten. Na razie jest tylko...
I Jennifer Clark.
Yy, gadadełko.
Wychodzę stąd.
<laughs> Wychodzę stąd. Mm. Nie wiem, co biorę, ale biorę. Mam y, orby. Książka też już jest.
Są orby?
Nie, ona wzięła.
Boże. <laughs>
A, a, Aga trzeba, wiesz.
Właśnie poprawkę brać i to piłkę to wiesz co?
To.
Czy nie grucha tam był? Nie. A był.
Jak grucha.
Jaka grucha?
Co ty gruchasz ty?
To grucha.
I piłka tu lata.
<laughs> Gołąb. O, blipczusz ty. Fajfusie.
O, jest Ouija. W garażu była, koło korku.
A w ogóle gdzie była kość? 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 Czemu powiedziałam to trzy razy?
Nie wiem, ale Wojtek bawi się korkami.
Ej, kość, kość, kość była?
Kość, kość, kość. Tomek już zrobił kość.
A. No się boję, wiecie co? Tak trochę?
Ja też.
Mhm.
Wojtek.
Tak, tak.
How old are you?
Turu, turu, turu.
How old are you? pięćdziesiąt cztery lata.
Właśnie orzeł, idę sprawdzić, czy poleciał.
When did you die?
Tyry, tyry, tyry.
<laughs> O, zarażony.
Tyry, tyry, tyry.
Tury, tury, tury.
sześćset siedemdziesiąty pierwszy rok.
Albo tyle lat temu.
Dobra, idę.
Ja nigdy go nie umiem rozszyfrować.
Panie orzeło?
Albo nie, sześćdziesiąt siedem, nie, sto sześćdziesiąt siedem lat, nie, sześćset siedemdziesiąt jeden lat temu? Nie.
No to jest mniej niż jak umarła w sześćset którym.
When did you die? No, jest wpis ducha.
Patrzę, czy są orby, ale tak jakoś nic tu nie śmiga. Hmm.
O. O trójeczka. Znowu czymś jej rzuciła?
Te ebła?
No. Tylko ja tak nie mówię, bo mi się nie skróci.
<laughs> Kujwa ci się
Tomek, to chodź po resztę fantów.
Ale co jeszcze?
skróciła, a ebło ci się nie skróci.
No trzeba wziąć parę rzeczy.
To. Kuźwa, czemu orłów nie ma? Orły, gdzie jesteście?
<clears throat> Se kurde, chciałem zdziewnąć, Wojtek.
<laughs> Co ty, kuźwa?
Kuźwa, stanąłem w miejscu.
<laughs>
Prawie zapowietrzyłem.
<laughs>
Nie ma orłów.
Jak to nie ma?
No nie ma.
Nie będę twym orłem.
To Aga, weź motion sensory tam, ten, żeby zamontować. Może jeszcze
Przeszła.
Motion sensor?
jeden jakiś.
Już przeszła.
A, jest. To może ten, ten, ten infrared weź. Ten biały, no.
Infrared?
Trzeba tam zamontować. A, ja nie mam sanity, bo gadałem przez Ouija, więc to na pewno nie będzie demon.
Mówisz?
Okej, e, trzeba znowu tam po nachcie goni.
Ten znowu z tym tamponem. Co ty masz jakiś fetysz?
<clears throat> Orbów nie ma, tak?
Czyli tym razem Aga
No nie widzę.
Ewentualnie trzeba kamerę przestawić.
weźmie.
Teoretycznie, no. Ej, możecie iść ze mną, bo się boję?
Już zaraz pójdziemy.
Idę z aparatem, chodź.
Chodź tam.
A potem Aga weźmie tampona i będzie uciekać z nim.
Sam będziesz uciekał z tamponem.
Nie.
Nie potrzebuję.
Dzisiaj, dzisiaj ty będziesz. Trudno, zabezpieczysz się zawczasu.
Nie. Nie można się zaczopować, to jest niezdrowo.
Tak.
Może tu w salonie w ogóle postawcie gdzieś tam, nie wiem, przy T V może.
<laughs>
Uhuhu.
Zaczopować.
Jezus, już spieprzałam. A gdzie to się stawia to, to coś?
Czekajcie, ja pójdę korki włączyć.
Gdzie jest w ogóle ta kamera postawiona? Halo?
Za tobą.
Gdzie tu?
Tomek, co tam się u ciebie dzieje?
Ej, wpis ducha była?
Tak.
A.
Jednej zabiłem.
O, dwie! No ja piejduję. A której zrobiłeś? Ja idę stąd.
E...
Jezus! Boże! Wojtek, zabije cię.
Aga nie ma aparatu.
Przecież ja korki włączam.
Możesz to kurwa wy, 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 wyrzucić? Dziękuję. Boże, jak głośno.
No.
Jezus Maria.
Dobra, to czekajcie, przeanalizujmy dane, które mamy.
Analizujmy tak, idziemy.
Czyli mamy <laughs> Spirit Boxa i Writing, czyli może być Spirit, Demon, Oni.
Ty?
Demon odpada, Yokai może jeszcze być.
Spirit i co? I writing.
Tak.
Spirit, Demon, Oni albo Yaokai. Yokai.
Ja idę zacząć orła, orły.
No to orby ewentualnie to będzie Okai, Yokai,
Zresztą drugą
Okej?
Oni, E M F K, Revenant, tak?
kamerę.
Revenant był?
Nie wiem.
Ej, nie ma orłów.
Nie, nie może być.
Hmm.
Hmm.
Nic tu nie lata.
Spirit, fingerprinty, ale nie widziałem fingerprintów.
Interesting.
<laughs>
<laughs>
Boże, jakie prosiaczki.
Ale stoi. Wiesz co, Wojtek, on tak patrz. Ja tutaj patrzę, no orłów nie ma. <clears throat> Patrzę. I on tak stoi i tak.
Chodzi.
Połknij.
Interesting.
Intre- interesting.
To się nie da tak opowiedzieć, nie? To jest disaster.
Mamy pięćdziesiąt dwa sanity. Guga, ty masz za dużo sanity. Weź idź i z-, chociaż...
No weź sam idź.
Chodź, Aga.
Idź i dwa razy zapytaj się na Ouija.
Nie będę, bo on mnie zabije.
No chodź!
Nie no, pójdziemy razem, ale za, ty musisz powiedzieć dwa razy, żeby ci sanity szybko spadło.
I co mam zrobić?
Mnie też musi spać trochę.
Ja nie będę, a ja mogę.
Zapytasz się, dwa, dwa pytania mu zadasz.
Może nie chcę.
Um,
Spytaj się go, jakie buty masz kupić.
<laughs> O, a dlaczego tam ta kamera już nie działa? Ta na biurku?
Widoczny duch.
bo jest chyba przerzucona.
Nie.
O, działa.
To, to, to?
A.
Dlaczego tak jasno?
Bo tam światło się pali.
Dobra, idziemy.
Ho. A to my gdzie?
Cho.
No w domu.
Ty jesteś taki odważny?
No poszedł, to ja jeszcze, jeszcze, jeszcze U V Lightem sprawdzę. No bo musimy mieć E M F-kę. Tak? No bo orbów nie ma, więc...
I ile masz lat?
Ten już tam jedzie.
Tomek, ty nie pytasz! Aga ma pytać!
No niech się też spyta. Ma pięćdziesiąt cztery.
No ale... <laughs>
O, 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 dobra, mamy ducha.
Co, co tam? O, wpis ducha.
Jaka pizducha, te kuźwa, to są łapy na ścianie.
Ta, wpis ducha. Ale gdzie ty, Aga, idziesz?
Ja boję się.
Kuźwa, wracaj tu, babo.
Wracaj tu.
No już mamy ducha, no.
To jest
Co myślicie?
Przecież zadania robimy.
spirit. Masz się zapytać... Czekaj, najpierw zobaczmy, czy nie ma jeszcze gdzieś odcisków. Są odciski, chodź tu.
Patrz.
Rób cykaj fotę.
Przecież on nas zabije zaraz znowu.
Na tym nie ma.
Jak znowu?
Tu coś jest w łazience.
<laughs>
<clears throat>
Dobra, Aga, pytaj się jej.
Ale już mogę teraz tu?
No tak.
Tak.
A czy kliknij pierwsze w to.
Co mam?
Jest włączona.
Co mam powiedzieć?
Ale to ona, mu, ona musi to włączyć. Wyłącz i włącz.
Druga książka jest wpis.
No już zrobiliśmy zdjęcie.
Dobra.
Wy...
How old are you? O Boże. O, no i bye.
No dobrze.
<laughs> Już nas starczy?
Już dosyć.
Nie, ja wątpię, bo ona się tylko raz zapyta, miałeś dwa razy się pytać.
Jezus, dwa razy mam się pytać o wiek? Już mi odpowiedziała?
No idź. No spytaj się, gdzie jest.
Kurw.
O, o, <laughs> wyszedłem.
Boże.
<laughs> Nie gadaj.
Na górę, na górę, na górę.
No jeszcze trochę musi nam sanity spaść. E, nie widzę jej, żeby była w pokoju. Pani Jennifer Clark. A, jeszcze Smudge Sticksy kiedyś kogoś goni.
Możesz zrobić.
Uuu! Nie? Hm. E, jest ta, ona się toczy w ogóle. Więc uważajcie na nogi.
<laughs> To... Już nie ma Hanta, ty, ty... Deklu!
To jest deklem, ty.
Kuźwa, skończył się Hunt, otwiera drzwi, Aga.
No dobra, ale jeszcze musimy, chodźcie, bo trzeba teraz smudge-sticksować.
Aga, idź tam się pytaj.
I tobie, Aga, musi sanity spaść.
Idź tam. I uważaj na nogi.
O, od, odkręciła ten.
Idę zrobić zdjęcie wody.
Czekajcie, foteczka.
Masz aparat? Nie, ja mam.
Nie, ja nie mam.
<laughs> Tomek, wiesz o, wiesz o tym, że my mieliśmy gigantycznego farta?
<laughs> Wojtek... Wiem.
Bo ona była, ona szła za nami, gdybym nie zamknął drzwi, to ona by któregoś z nas zabiła.
W ogóle Wojtek podczas hunta wychodzi, zakręca wodę.
Ale odpali... Wy... Musiałem wyjść i kran zakręcić, bo myślałem, że mi ta głowa do głowy wejdzie.
Tak głowa do głowy wejdzie. Czy ty się nie wyciszyłaś?
<clears throat> W sensie ten, ta woda do tego. Aga, halo. Aga chyba już ma dosyć.
Boże, ja...
No tak myślałem.
Jezu, to chyba...
Aha.
Ej, bo ja <laughs> sobie uciekałam i wy naprawdę nie słyszeliście mo mojego nawet ja piejdoję?
No i nie zaliczyło Smart Sixów, a ja odpaliłem centralnie przy niej.
Nie. Dobra, idę z tamponem.
Ej, nie, nie słyszeliście ja piejdoję przez R?
Nie.
Nie.
Boże, od tamtego czasu... O Boże, to tylko na moim nagraniu będzie słychać, bo ja powiedziałam bardzo brzydkie słowo.
Nie mamy więcej tamponów. Co powiedziałaś?
<laughs> Bardzo brzydkie słowo.
Powiedziałam... Nie, bo naprawdę ja powiedziałam ja piejdoję z R-ką i tak solidnie.
Ale to gdzie ty się, wy... na czym ty się wyciszyłaś?
No kuźwa, bo ja mam wyciszenie na... No palec mi zjechał, bo się przestraszyłam, no.
Aha.
A ja piejdoję.
Dobra, Tomek, daruj sobie to już.
Oj, dobra.
Nie, daruj sobie, bo mam...
No weź, chcesz zginąć znowu.
Słuchaj, bo mamy... Jest niskie sanity, a to, to jest bardzo trudne do zrealizowania. Chodź.
To jest kurwa.
Czekaj, jestem, jestem u niego w pokoju.
Aha, on już poszedł. No i zaraz umrze i później będzie na nas, Aga.
Ty, ale po soli nie depta.
E?
Kruca jednego zezar, połowę.
Cezar. Ej, a ja nie, nie wierzę, ja do was gadałam.
Ty już żarłaś, Aga.
Co? A, zostaw, bo ty żarłaś.
<laughs> Po prostu żarłaś.
Interesting.
Interesting.
Może byś zgasił tak, co?
Światło.
O.
To będzie hunt.
No korki mi wypieprzył.
Ten tam blipczy.
Chodźcie mi korki włączyć.
Nie.
Kto ma najwięcej sanity? Aga.
W życiu to ci taki herezji nagada.
No chodź, Aga, bo, no bo ja nie chcę pójść z tego pokoju.
Tomek, wystarczy, że się popytasz na Ouija parę razy i ona się odpali.
Odpal się.
Tylko Ouija włącz.
Jesteś...
Zapytaj, nie, ona się już na, na zapytanie, ile masz lat.
U. Ej, macie aparat? Chodźcie tu z aparatem, sól. Trzeba zrobić zdjęcie. O, wyszło.
Wojtek ma aparat. <laughs>
Nieprawda, Aga miała, tylko go rzuciła.
Ale ona tu tupcy. Ej, słyszę tu pod małych stóp.
Jezus, Agnieszko, jaki ty ma...
Chodźcie tu.
Jaki ty jesteś cykor.
No co ty? No dobra, idę z tobą, no. Idę. O, jeszcze jedno zdjęcie.
You are so
W
Ale czajcie, ja zamiast...
cykor.
którym roku umarłaś?
Ja zamiast sprint, nie? To ja żebym się wyciszyła, bo ja mam koło sprinta.
Jak długo nie żyjesz? Gdzie jesteś? Gdzie jesteś?
Tutaj.
W którym jesteś miejscu?
A Ouija zdjęcie zrobiliście?
Nie. Gdzie cię znajdę?
Where are you?
Aha.
Boże.
How old are you? Show yourself. We are not afraid of you, bitch.
Nie mów tak do niej.
On powiedział bitch. No. A druga bitch mi drzwi zamknęła. A nikt nie włączy tych korków.
No nie, a co ty myślisz? Aparat tak chciałeś.
No to idź.
Jak,
No to...
Sam sobie idź.
jak ją zapytać, kiedy um- jak się pyta, kiedy umarła? W którym roku? Aga?
W którym roku umarłaś?
Co ja?
O. Interesting, kuźwa. Czy ty już za mną idziesz?
To ty, kurwa.
Jak ja bym zrobił, to zrobił tak. Czy muszę przewietrzyć później bąka. <laughs>
O,
Ze strachu, no co? Nigdy nie miałeś? Dobra, zamykaj. Już koniec wietrzenia. Zamykaj!
Boże, piejdoję te twoje bąki, kurwa, idę stąd.
Uff. <laughs>
No jest za wami.
Co?
Co tam chcesz? O!
Boże, co tak cię wygięło?
<laughs>
Widziałeś go?
Widziałam.
Jak nawiedzony.
No bo o to chodziło, że mówię, że jest za wami.
Chodźmy stąd. Idziemy stąd.
Czemu? Fajnie jest.
No zajebiście.
I tak pewnie nie zaliczyło. No. To jest bardzo... Ja nie wiem, na jakiej zasadzie to... Nie, nie wiem.
Dlaczego?
No bo ona musi być chyba bardziej przy nas.
Ach, macie spiritkę zaznaczoną?
Nie, czekaj.
Tak mam... Ne!
<laughs> Ja myślę, że tak
Ej, oberwałem piłką.
Nie.
gadam, ja zawsze tak gadam. Co nie, że tu jak co było trzecie? Bo już się zgubiłam.
Spiritka. A...
Zaznacz spirit po prostu.
A może ja lubię ewidencję?
Nie trzeba tego zaznaczać. Tomek łap piłkę.
No.
No.
Spirit? Ghost? Fingerprints. Wiecie, że Spirit?
Ej, jak ci się udało? Ja mam problem z tym celownikiem.
Masz problem z celowaniem? No, <laughs> sympatycznie.
Nie, tam zawsze trafiam.
Blip. Blip.
Ej, aga, teraz... Coś się zrobiło?
<laughs> Co ty robisz?
No właśnie, nie umiem ten... Ja tego celownika nie widzę.
No jak to?
Co wy robicie?
U was też, u was też on jest taki mały?
Ja też... Ta, ta, znaczy Tomeczku, my już uzgodniliśmy, że no, no Boże, no, no co, że mały, no, trudno.
Nie, ja go widzę normalnie. Dobra, odleciała. Jedziemy.
Taka...
Macie han Hantu?
Cześć Wojtek?
Spiritkę, ty.
Hantu.
A Wojtek, słyszałeś?
To.
Że Tomek ma problem, no, że mały, no.
No, on zawsze ma problem.
O Jezus, no, ile można tak, no.
dwieście dziesięć.
dwa tysiące dziesięć. Nice.
Kuźwa i Hantu zapomniałam zaznaczyć.
No to lipa. To jesteś już w plecki z punktami.
A. <laughs>
Niestety, niestety, Agnieszko, niestety.
No niestety.
No dobra, ale my wam za dzisiejszy odcinek dziękujemy. Udało nam się ducha zidentyfikować. Co prawda nie udało się zrobić wszystkich zadań, ale będziemy kontynuować w następnych odcinkach z Phasmophobii. Była ze mną Agnieszka.
Byłam.
Był ze mną również Tomasz Nojcyś.
Byłem.
I byłem też ja. Więc dziękujemy wam za odcineczek. Trzymajcie się, cześć. Pa, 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 pa.
Pa, pa!
Pa.